Staje Miłosz Kasprzak, MLUKS Wiktoria Jarocin. To zawodnicy, którzy są wyczytani, ustawieni, pozostali młodzicy.
Witam Państwa. Dziś jesteśmy nad jeziorem Jeleń. Klub Sportowy Baszta Bytów organizuje tutaj dwudniowe zawody kolarskie. Dziś ogólnopolski wyścig przełajowy w kolarstwie przełajowym. Jutro memoriał naszego kolegi Marka Cichosza, a zarazem Puchar Polski w kolarstwie przełajowym. Dostaliśmy z PZKol-u organizację tych ważnych zawodów w kolarstwie przełajowym, także jesteśmy zadowoleni. Trasa zorganizowana, myślę, bardzo fajnie. Frekwencja również dopisała. Jest cała czołówka krajowa zawodników, którzy się specjalizują. Najważniejsze kluby są, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
No i czekamy, czekamy na pierwsze numery, na pierwsze nazwiska na tym pierwszym okrążeniu. Przypominam, że ten zawodnik, który jako pierwszy przejedzie tą bramę BGŻ-u, zdobywa bilet do Multikina, fundowany przez Bank BGŻ, głównego sponsora dzisiejszych zawodów. BGŻ do Multikina, do wykorzystania w Multikinach w całym kraju. Oczywiście. No i zobaczymy, kto przejedzie pierwsze okrążenie i kto najlepiej te siły rozłoży do tego, aby zwyciężyć w pierwszym wyścigu w kategorii młodzików.
Puchar Polski organizowany w Bytowie jest to już siódma seria Pucharów Polski w tym roku. My zaczęliśmy od trzeciej serii, czyli to jest już czwarty nasz wyścig. W poprzednich wyścigach oczywiście braliśmy udział i to z dobrym skutkiem. Zawodnicy nasi tacy jak Tomek Rzeszutek, Zosia Rzeszutek, Piotrek, Kamil Małecki zajmowali czołowe miejsca. Jest to ścisła czołówka Polski. Kamil Małecki praktycznie jest poza zasięgiem w tym roku w swojej kategorii wiekowej. Tomek Rzeszutek również wygrał już 4 starty, także myślę, że i u nas w Bytowie pokażą się z jak najlepszej strony. Przygotowujemy się do Mistrzostw Polski, które odbędą się w tym roku w Bieganowie 10-11 stycznia. Także trzymać za nas kciuki, na pewno będziemy walczyć.
W drugim okrążeniu i kolejni zawodnicy, kolarze pokazują się. I tu jakaś wywrotka jeszcze przy wjeździe na ten piasek.
Nie jest to proste, jak Państwo widzą po tym piasku, gdzieś tutaj rower stanął bokiem. No i numer 66, Klaudia Bielacka, która była najlepsza na premii Banku BGŻ, teraz spada na dalszą pozycję, tracąc do prowadzących zawodniczek, no już sporo, sporo. No i teraz najmłodsza grupa żaków zaczyna również przejeżdżać tą linię. Ci zawodnicy, którzy pierwsi przejeżdżają linię premii na pierwszym okrążeniu Banku BGŻ, zdobędą.
W dzisiejszym wyścigu będą startowały wszystkie kategorie wiekowe, począwszy od żaków, skończywszy na panów, którzy się tym bawią, czyli panów mastersów. Pierwsi na trasę wyruszą młodzicy, żacy, juniorka młodsza oraz młodziczka. To jest pierwszy wyścig. W drugim wyścigu pojedzie junior młodszy, wszystkie kobiety elita plus mastersi, trzy kategorie. No i trzeci wyścig to jest trzeci wyścig główny, czyli kategoria junior, orlik i senior razem. Jutro podobny jest przebieg całego wyścigu, z tym, że jutro wprowadziliśmy taką nowinkę. W kategorii kobiet nie będzie podziału na juniorki i seniorki, tylko będzie wyścig open, czyli wszystkie kobiety ścigają się razem, ale za to zwiększyliśmy nagrody do 6. A jako największą niespodziankę jest wyścig open mężczyzn, czyli kategoria junior, senior i orlik biorą udział w jednym wyścigu i tak samo junior zabiera po prostu nagrodę seniorowi, także wyścig jest wspólny. Pierwszych 10 zawodników otrzymuje nagrody finansowe. To taka ciekawostka w Bytowie wprowadzona po raz pierwszy po to, żeby podnosić poziom zawodników kategorii junior.
Już grupa juniorów młodszych wystartowała, jest na trasie, a na starcie ustawiają się teraz zawodniczki w kategorii elity. I kategoria kobiet wystartowała już na trasie. A my za chwilę będziemy spoglądać tam w stronę lasu i oglądać. No i również kategoria Master wystartowała, odwracamy się teraz już w drugą stronę, bo juniorzy młodsi pierwsi pokazują się na tych zjazdach, na tych podjazdach. No i sprawdzamy, zaglądamy. Dzisiejszego dnia i prowadzą już w finale teraz nagrody No i para Rzeszówek Dawid Łączkiewicz i Krystian Kolas. Tak wygląda ta pierwsza trójka po niespełna pierwszym okrążeniu. A my czekamy na pierwsze panie w kategorii elity kobiet. Tu już pozostali zawodnicy pokonują przeszkody, a za kilka chwil powinny pokazać się jeszcze najlepsze kobiety w kategorii Open.
Kamila? Jest tam. O kurwa! Kamil! Zakładaj łańcuch! Zobacz, zerwał 34.
Elity mężczyzn na starcie Piotr Rzeszutek, Baszta Bytów, Sebastian Młyński, Baszta Bytów, Bartosz Kilis, MGLKS Błękitny Nexler Koziegłowy, Patryk Kostecki, MGLKS Olimpijczyk Szczekociny, Michał Kowalczyk, Corratec Team Poznań, Rafał Jaros, Krzysztof Krzywy, Sante TSA Tour Warszawa, Andrzej Kaiser, Corratec Team Poznań, Bartosz Banach, Sante TSA Tour Warszawa, Kamil Wolkowicz, Klub Kolarski Legia 1928 Warszawa i Bartosz Mikler, MLUKS Wiktoria Jarocin.
Jest to memoriał naszego kolegi Marka Cichosza, wspólnie z wszystkimi jego kolegami, z którymi się bardzo dobrze znał. Postanowiliśmy zorganizować ten wyścig. Robimy go tak, jak Marek lubiał, czyli jego słynne słowo nie ma lipy. Zrobiliśmy to porządnie. Marek był dla nas bardzo ważnym kolegą i nigdy nie zapomnimy tej postaci i dlatego stąd taka idea i bardzo dużo ludzi przyczyniło się do tego, że ten wyścig w Bytowie jest tak zorganizowany. To są wszyscy koledzy Marka, mastersi, którzy po prostu wspólnymi siłami razem ze mną i z rodzicami zawodników zrobiliśmy te zawody i zawsze będziemy je kontynuowali i zawsze będą miały taki po prostu taki znak, symbol, że Marek zawsze będzie z nami.
I ruszymy, ruszymy, proszę Państwa, dojeżdżają do startu. A przypominam, że elita mężczyzn będzie się ścigała Pełną godzinę w kategorii juniorów młodszych, a sędziowie pokonała tą bramę, no i to pierwsze okrążenie, a za nią kolejne, kolejne zawodniczki. Zofia Rzeszutek to oczywiście juniorka młodsza, a przed nią z numerem 82 Martyna Klekot, Sebastian Hoppe z Sierakowic na drugiej pozycji, a numer na pierwszej pozycji w kategorii 2 okrążenia, 2 okrążenia. No i tutaj prowadzący mastersi również pokonują to pierwsze okrążenie. Juniorów młodszych układać, układać. Jak Państwo spojrzą na las, przepięknie widać te odległości, te przewagi poszczególnych zawodników, a Tomasz Rzeszutek już dojeżdża do bramy w kategorii juniorów młodszych. Duża przewaga nad Dawidem Łączkiewiczem. Mocno podkręca tempo i jako drugi wskakuje na rower po przekroczeniu tych. I tu trójka kolarzy wjeżdża w ten piasek mocno dorzucony. Rower numer 14, Kacper Wójciak, Orlęta Gorzów Wielkopolski na czwartej pozycji. A tracą to najtrudniejszy odcinek, a tam Tomek Rzeszutek prowadzący całą tą grupę w tej kategorii wieku. Na prowadzeniu przypomina Maciej Borkowski, MGLKS Olimpijczyk Szczekociny i Kornel Klementowski, LKS Trasa Zielona Góra. Tak wyglądała ta kolejność po pierwszym kółku. Zofia Rzeszutek, również reprezentantka MLK. Odcinek, a tutaj z wyścigu na wyścig będzie coraz trudniej. Ten piasek w ciągu lata służy jako boisko do gry w piłkę. Właśnie tutaj na tych przeszkodach to oczywiście młodzicy i przewagę zaczyna Maciej Borkowski, wypracowywać z numerem 26 nad swoimi rywalami. Gorąca rywalizacja na trasie dzisiejszych wyścigów Bo wiedzą ile, bo odśpiewamy mu 100 lat. Jutro będzie miał urodziny. A tutaj Daniel Marciniak, numer 110. Marciniak, proszę Państwa, tak, to syn trenera, pierwszego trenera MLKS Baszty Bytów, Romana Marciniaka, który jest również z nami tutaj, dopinguje kolarzy, to twórca bytowskiego kolarstwa, notabene powiem Państwu, honorowy obywatel miasta Bytowa. Dwójka w tym wyścigu, a za nimi goni z numerem 11 Mateusz Jakubasz i numer 10 Wiktor Richter. I kolejni zawodnicy z numerem 3 Wojciech Cieniuk na czwartej pozycji czy na piątej. Okrążenia tylko Państwu przedstawię wszystkich sędziów, którzy czuwają nad przebiegiem dzisiejszych zawodów. Sędzia główna dzisiejszych zawodów Krystyna Wojcieszyn i sędziowie Leszek Lorkowski, Beata Lorkowska, Tomasz Lorkowski, Bożena Lorkowska. A właśnie zaraz przez metę przejeżdża z numerem 60 Kałajczak, za nimi tam się wspina również, a więc pierwsze kobiety. I Tomek Rzeszutek. Tomek Rzeszutek rozpoczyna ostatnie finiszowe okrążenie i spoglądamy, jak kolejni zawodnicy, jaką stratę, jaką przewagę będą mieli nad całą pozostałą grupą. I Żacy w takiej kolejności będziemy startować, ale proszę zawodników o Dziczek, Żaków rozpoczynają, a za chwilę na mecie będziemy już oklaskiwać zwycięzcę kategorii młodzików. Rywal Dawid Łączkiewicz już teraz tak samo za chwilkę rozpocznie ten A Kamil Małecki goni, już jest na szóstej pozycji, a tutaj Piotr Rzeszutek i Patryk Kostecki, a Kamil Małecki, zaraz Państwo spojrzą tam w stronę lasu. No i proszę Państwa, najlepszy w kategorii juniorów młodszych Tomasz Rzeszutek. Dawid Łączkiewicz, przepraszam. Jako drugi dnia, ale widzą Państwo, jak on mocno kręci, nadrabia, a tego zmęczenia w ogóle w nim nie widać. Ten rower aż rywalizację zawodniczki również dziękujemy, dziękujemy. A my czekamy na trzeciego zawodnika, tu mastersi. Edward Natkaniec z juniorem młodszym, z Mikołajem. I Dawid Łączkiewicz również wjeżdża teraz już w ten kopny piasek. Musi się przedrzeć przez grupę dublowanych zawodników. Prawie do samej przeszkody dojeżdżając i rozpoczyna następne okrążenie. Trasę na ośrodku Jeleń w Bytowie. Latem tutaj plażujemy, a w okresie jesiennym ścigamy się. Rzeszutek na tych ostatnich przeszkodach i za chwilę będzie powoli zbliżała się do mety. Aleksandra Zagrodzka, która właśnie dojeżdża do mety, zadowolona z numerem 81. Elity kobiet. No i kolejni zawodnicy rozpoczynają ostatnie okrążenie. 6 okrążeń do zakończenia wyścigu. Andrzej Kajzer z grymasem na twarzy, ale z dużą przewagą nad goniącą go dwójką.
Piotr Rzeszówek na miejscu czwartym, wyjeżdżają z tego piasku. No i Kamil Małecki na trzecim miejscu w kategorii juniorów kończy rywalizację. To ściganie jeszcze troszeczkę potrwa, ponieważ jak zawodnicy... I Andrzej Kajzer wygrywa na tych ostatnich metrach, pokonując Patryka Kosteckiego, MGL KS Olimpijczyk Szczekociny.
Kolarstwo zrobiło się bardzo popularne w naszym kraju. Od paru lat zauważamy dużą ilość chętnych. Widać to na przykładzie naszego klubu. W dzisiejszych zawodach startuje 24 zawodników stowarzyszonych w klubie, plus podejrzewam około 15 mastersów bytowskich, którzy też chętnie przyjeżdżają na takie zawody i będą też startowali. Także no, zdecydowanie większa frekwencja jest w wyścigu dzisiaj niż w ubiegłych latach. Zachęcam wszystkich do przyjścia, spróbowania swoich sił w naszym klubie. Nikogo nie odstawimy z kwitkiem, każdemu damy szansę, żeby się spróbował.